Dzień dobry. Na Ukrainę bezpiecznie przybyło 30 tysięcy ortodoksów. Rozumiecie? Do kraju, który jest objęty wojną. I jest tam tak niebezpiecznie, że setki tysięcy, a nawet miliony obywateli tego kraju musi żyć u nas na nasz koszt. Darmowe pieniądze, darmowy system opieki zdrowotnej, darmowy system edukacji, a i jeszcze bardzo często mieszkania na koszt polskiego podatnika im się należą, bo tam jest tak bardzo niebezpiecznie. Ale jednocześnie 30 tysięcy bardzo charakterystycznie wyglądających i charakterystycznie zachowujących się dość głośnych ludzi całkowicie bezpiecznie tam przybyło. Mamy więc do czynienia ze swoistym krajem Schrödingera, który jest jednocześnie kompletnie niebezpieczny, gdy służy to jako pretekst do tego, żeby ludzie stamtąd mogli sobie żyć u nas na nasz koszt, jednocześnie całkowicie bezpieczny, no bo 30 tysięcy bardzo charakterystycznych ludzi i żadnemu włos z głowy nie spadł. Więcej na ten temat mówię na moim kanale YouTube wideoprezentacje, gdzie odnoszę się m.in. do nieprawdziwych, specjalnie wytworzonych i rozpowszechnionych, moim zdaniem z udziałem propagandystów, teorii spiskowych. Po co je stworzono? Ano po to, żeby ludzie zajmowali się nie wyciąganiem wniosków, które są oczywiste i które są bardzo niebezpieczne dla wielu narracji, tylko żeby zajmowali się rozpatrywaniem, być może, nie daj Boże, wierzeniem w różne teorie konspiracyjne podszyte antysemityzmem. Także zapraszam na mój kanał YouTube wideoprezentacje, gdzie znajduje się kompleksowy materiał na ten temat, skąd się oni wzięli, dlaczego przyjechali. No i rozprawiam się tam z tymi celowo wytworzonymi, nieprawdziwymi teoriami konspiracyjnymi, które zostały sztucznie wytworzone, specjalnie rozpowszechnione po to, żeby przykryć prawdę, która jest jeszcze mroczniejsza od tych teorii, którymi w chwili obecnej żywi się cały internet. Zapraszam, YouTube, wideoprezentacje.